Kinga, jesteśmy dzisiaj na 24. urodzinach Imperium Kobiet. Powiedz, widzę cię na każdej imprezie u Ilony. Dlaczego tu bywasz?
Wiesz co, miałam przyjemność przez dłuższy czas współpracować z Iloną jako z moim PR-owcem. W związku z tym też się zaprzyjaźniłyśmy. Też tutaj można poznać wiele ciekawych kobiet, a w związku z tym, że mój biznes w większości jest skierowany dla kobiet i do kobiet, i tym bardziej, że dzisiaj też jest święto Ilony, to nie wyobrażam sobie, żeby mnie tutaj nie było.
Zawsze mnie zastanawia, jak wygląda współpraca między kobietami, bo wiemy, że jest różnie. Wyszła specjalna książka, którą oczywiście wydała Ilona, mówiąca właśnie o tych relacjach. Jaka jest twoja ocena? Może nie ocena, ale zdanie.
Wiesz co, za każdym razem jak Ilona przygotowywała wywiad ze mną, to to zdanie zawsze było, dlatego że ona zna moje podejście. Ja uważam, że my kobiety jesteśmy niestety, ale gorsze w relacjach biznesowych niż mężczyźni. Bo mężczyznom, jak się coś nie podoba, to jeden drugiemu mówi, teoretycznie daje sobie po twarzy i idą dalej. Natomiast kobiety rzadko kiedy mówią bezpośrednio. Jak im się coś nie podoba, nie gra, jest nie tak. Jakby bardzo często przeważają u nas niestety emocje i ta prawda gdzieś zostaje, wiesz, w tle, w kuluarach. Poza tym też jest dużo zazdrości. Natomiast ja akurat mam...
No właśnie, ja przerwę ci na sekundę. Powiedz mi, skąd bierze się ta zazdrość, bo ja się z tym nie godzę. Generalnie uważam, że no każda kobieta, może ta spełniona, nie ma tej takiej zazdrości. Czy też jest coś tego zdania?
Wiesz co, jestem takiego zdania, że kobieta, która jest kobietą pewną siebie, ale taką pewną siebie zbudowaną na własnych wartościach, na autentyczności, na pogodzonej przeszłości, znającą swoje talenty, predyspozycje, nie ma czegoś takiego jak zazdrość, dlatego że ona jest tak ukierunkowana i w ten sposób jakby kieruje swoją ścieżkę zawodową, że ona doskonale wie po co, dlaczego to robi, dla kogo to robi i w jaki sposób to robi i uważa, tak jak uważam ja, że ten tort jest tak duży, że naprawdę dla każdego znajdzie się miejsce. I ja uważam, że jeszcze jest fajniej, jak jesteśmy w stanie współpracować z sobą, bo kiedy się tworzy zespoły ludzi współpracujących i każdy dzieli się swoimi predyspozycjami, to możemy zrobić o wiele więcej. I tak też właśnie ja do swojego biznesu podchodzę, do swojego biznesu zapraszam kobiety spełnione, szczęśliwe, zadowolone, pewne siebie, dlatego że mam wtedy pewność, że każda z nas będzie robić jak najlepiej dla siebie samej i dla całej grupy.
Czy ty jesteś sama ze sobą pogodzona?
Ja jestem z sobą bardzo szczęśliwa, uwielbiam siebie, kiedy patrzę się w lusterko, to stwierdzam, wow, jest naprawdę super i każdego dnia coraz lepiej. Jestem spełnioną kobietą, która dokładnie robi to, czego pragnie, to, co chce. Jak jest wkurwiona, to jest wkurwiona i po prostu no, taka jestem i nie udaję kogoś, kim nie jestem.
A robisz warsztaty. Rozumiem, że pomagasz kobietom jakby dojść do tego szczęścia. Czy w najbliższym czasie przygotowujesz kolejne jakieś warsztaty?
Tak, w tym momencie mamy cykl warsztatów, który odbywa się raz w miesiącu. Ostatnio mówiłyśmy o odkrywaniu wewnętrznych swoich talentów. Teraz 11 września mamy warsztaty dotyczące stresu. Kolejnymi warsztatami będą talentu dzieci, czyli jak odkrywać talenty u swoich dzieci. Prawdopodobnie będziemy mówić również o zmianie, czyli o tym, jak ze zmianą tutaj sobie funkcjonujemy. Prawdopodobnie też przekonania, pewność siebie. Natomiast w listopadzie startuje kolejny cykl, kolejna edycja mojej Mistrzowskiej Akademii. Jest to projekt online'owy, w którym pracujemy 4 miesiące właśnie nad zbudowaniem tego pierwszego pułapu, najważniejszego, pierwszej kolumny do prawdziwej pewności siebie, czyli akceptacji siebie.